Czy nakaz znajdź swój styl to największa ściema stylistów, jaką słyszałyście w życiu? I czy jest możliwe znalezienie stylu na całe życie? O tym będzie dzisiejszy odcinek. Zapraszam bardzo serdecznie. Dzień dobry, dzień dobry, z tej strony Monika Jurczyk, Osa Osobista, stylistka. Dzisiaj będzie o tym słynnym i opisanym w zasadzie w każdym magazynie modowym, czasopiśmie czy książce stwierdzeniu znajdź swój styl. Ja się tak czasem nad tym zastanawiam. Ostatnio zastanawiałam się nad tym całkiem sporo, ponieważ pisałam o tym cały rozdział mojej nowej książki, która wychodzi we wrześniu. I doszłam do wniosku, że takie nakazywanie kobietom, że mają znaleźć swój styl, jest sporym nadużyciem. Po pierwsze, to jest, wiecie, znowu kolejny nakaz, któremu my się musimy w jakiś tam sposób podporządkować. Jest oczywiście bardzo wiele osób, które chciałyby nas widzieć w jakimś określonym stylu, ale moim zdaniem to tak naprawdę od nas zależy, jak my chcemy wyglądać. Jakby najważniejszym przesłaniem dzisiejszego wideo jest to, że Ty jesteś tym stylem, Ty jesteś ważna, Ty możesz być jaka chcesz. Opowiem Wam o tym trochę na moim przykładzie, bo tak jest najłatwiej, bo siebie jednak znam najlepiej, natomiast przerobiłam to z wieloma moimi klientkami. Po pierwsze, jak ktoś nie ma swojego stylu, to bardzo nad tym boleje, bo uważa, że powinna mieć styl, bo koleżanka ma, a mama się zawsze nosiła tak, a babcia nosiła się tak, a ja nie mam co zrobić. Osa, pomóż, znajdźmy mój styl. Po pierwsze, nie ma poszukiwań stylu bez poszukiwania siebie i bez odpowiadania sobie na pewne pytania, bez poznania siebie bardzo dobrze. To po pierwsze. Ale jak już znamy siebie i obserwujemy siebie uważnie, to wiemy, że co jakiś czas jesteśmy po prostu inne. Żadna z nas nie została na danym etapie rozwoju psychicznego, a czasem zostajemy na tym samym etapie rozwoju modowego. Miał być mój przykład, dobrze. Ja w liceum na przykład kochałam się w spodniach dzwonach. Miałam dwie ulubione pary. Jedne to były takie grube, sztruksowe, kupione w second handzie, pamiętam, a drugie, hit absolutny, takie indiańskie trochę, ponieważ wyszywane na dole i z frędzlami, które malowniczo zamiatały chodniki miasteczka, z którego pochodzę. No i cóż, nie powiem, bo nadal lubię szerokie spodnie, nadal lubię dzwony, nadal mam do nich słabość, no ale z frędzli, a już tym bardziej ze sztruksu, jednak wyrosłam. To po pierwsze. Drugi taki przykład dotyczący mnie to są moje krótkie włosy. Ja pracuję jako stylistka 15 lat i przez większość tego czasu miałam krótkie blond włosy. Siedziałam sobie w tym pudełku krótkich blond włosów bardzo długo, tak długo, że nawet namawiana przez moją fantastyczną fryzjerkę do zapuszczenia włosów, przez 3 lata się opierałam. Powodów było mnóstwo, o wszystkich Wam tu pewnie opowiem. Natomiast jeśli chodzi o mój styl, to też mi się wydawało, że te blond włosy krótkie są tak mocnym moim wyróżnikiem i tak mocno się ze mną kojarzą, że ja po prostu nie mogę tego zmienić, bo, uwaga, stracę swój styl. Później, jak się głębiej nad tym zastanowiłam, to po prostu te krótkie włosy już do mnie kompletnie nie pasowały. Dorosłam, czuję się bardziej dojrzałą kobietą, czuję się delikatniejsza, więc ta ostra fryzura jakoś zupełnie przestała do mnie pasować, ale zauważyłam to jakieś 4 lata za późno, bo sama siebie trzymałam w tym pudełku mój styl i nie chciałam z niego wyjść, więc jeżeli Wy też tak macie, jeżeli boicie się próbować nowości, bo macie ten określony styl i już boicie się, że jak zaczniecie eksperymentować, to go całkiem stracicie, to może warto, bo styl to jest kreatywność, styl to jest też zmiana. Oczywiście część z nas ma taki charakter, taką stylową osobowość, że jak już znajdzie styl, to się go trzyma, bo zmiany już nie za bardzo akurat ten typ osobowości kręcą i są zbyt pracochłonne. I podejrzewam, że wiecie, jak już Steve Jobs znalazł sobie swój czarny golf, to już przy nim pozostał, bo uznał, dobra, to jest mój styl i to będzie mój wyróżnik, jest mi w tym wygodnie, wszyscy mnie z tym kojarzą, zostańmy przy tym. Ale po co o tym mówię? Mówię o tym po to, żeby nie wpadać z kolei w histerię, jeżeli tego stylu po prostu nie ma, bo to my wybieramy, czy chcemy wyglądać tak, a nie inaczej, czy chcemy mieć jeden styl, czy nie. Ja na przykład nosząc czarny golf przez większość mojego życia po prostu bym się zanudziła, ale taką mam właśnie moją stylową osobowość, że musi się dziać i musi się zmieniać, bo jestem niezależna, tak jak dzisiaj głosi napis na moim t-shircie. Więc apeluję dzisiaj w tym odcinku o to, żebyśmy nie dały zakrzyczeć się modzie, żebyśmy nie dały się tym nakazom, że możesz szukać swojego stylu, ale pamiętaj, że ten styl ewoluuje, że on się zmienia, że na różnych etapach życia chcesz po prostu czegoś innego, do niektórych rzeczy się wraca, do niektórych nigdy się nie wraca.
To Ty wybierasz. Jesteś wolną osobą, moda jest dla Ciebie, ubrania są dla Ciebie, są wyrażaniem Ciebie, ale też Ty w ten sposób dbasz o swoje ciało i o swoją wygodę. Więc tak, moim zdaniem to znajdowanie stylu jest lekką ściemą świata mody, bo cóż, jest to trochę nudne czasami. I my się zmieniamy, więc ubrania zmieniają się razem z nami. Więc nie dajcie się, dziewczyny, ale ze mną bądźcie, dobra? Zasubskrybujcie mój kanał, dajcie mi łapkę w górę i rozsiądźcie się wygodnie i zostańcie na dłużej.